Promocja Zawiercia. Przemysław Pałucha, szef Zawierciańskiego Dyskusyjnego Klubu Filmowego, został stypendystą Urzędu Marszałkowskiego. Realizuje projekt Jak powstaje film. Organizator akcji Walentynkowa Noc Filmowa oraz Noc Horrorów. Zbigniew Kolacha, grafik, mistrz odtworzenia sprzętu wojskowego i postaci z II wojny światowej. Autor ilustracji do szeregu publikacji w kraju i za granicą na temat II wojny światowej. Przy ilustracjach oprócz swojego podpisu umieszcza herb lub logo Zawiercia. Ryszard Matuszczyk, instruktor sztuk walki, jiu-jitsu i krav magi. Prowadził szkolenie podczas kursu samoobrony organizowanego dla kobiet przez IPA Rejon Zawiercie. Ambasador Zawiercia. Władysław Żuk, ambasador Zawiercia, Ebensee, Austria. Sprzymierzeniec współpracy polsko-austriackiej. Pomaga w organizowaniu projektów, spotkań i wyjazdów młodzieży oraz nauczycieli z Zawiercia do partnerskiego miasta Ebensee. Promuje Zawiercie na arenie międzynarodowej i krajowej. A oto laureaci. IPA Region Zawiercie. Karolina Kazimierczak, Gimnazjum nr 1. Zbigniew Kolacha. Władysław Żuk. Wszystkich laureatów serdecznie zapraszam na scenę. O wręczenie nagród honorowych proszę prezydenta miasta.
Dziękujemy laureatom.
I never felt this way. Oh, show me heaven, cover me, leave me breathless. Oh, show me heaven, please.
There I go. I'm shaking just like the breeze.
I kolejna prezentacja. Żyć nie tylko dla siebie. To znaczy zawsze wyciągać pomocną dłoń. Mieć serce dla wszystkich tych, którym los, życie, zdrowie poskąpiło swej pełni. Być tam, gdzie ktoś wyciąga spragnioną pomocy rękę. A oto nominowani. Barwy wolontariatu. Krok po kroku niepełnosprawni. Projekt wzmacniania równych szans Europejczyków. To międzynarodowy pomysł realizowanego projektu w celu budowania sieci wsparcia dla sprawnych inaczej. Do udziału w nim zaproszono tych, którzy identyfikują się z ideą przeciwdziałania marginalizacji i etykietowania osób niepełnosprawnych. Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Organizator Młodzieżowa Wszechnica Dziennikarska. Zawierciańscy wolontariusze namawiają mieszkańców miasta do włączenia się do akcji na rzecz pomocy dla polskich placówek służby zdrowia. Kwesta i imprezy artystyczne składają się na finał tej imprezy. ISAR. Integracyjne spotkania artystyczne niepełnosprawnych organizowane przez Fundację Podziel się z innymi imienia Henryki Rudzkiej przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Przyciągają one do Zawiercia osoby niepełnosprawne z całej Polski. Dla niepełnosprawnych artystyczna ekspresja jest szansą na normalne życie. Wolontariusz roku. Stanisław Żmuda. Czuwał nad akcją Oddaj krew, uratuj życie. Wspólnego przedsięwzięcia Zrzeszenia Niezależnych Przedsiębiorców Grupa Muszkieterów i Polskiego Czerwonego Krzyża. Łącznie oddał prawie 60 litrów krwi.
Wiesława Kępska jest osobą o szczególnym sercu. Od 2 lat działa w Centrum Wolontariatu i odwiedza regularnie pacjentki. Aktywnie angażuje się w realizację kampanii społecznych prowadzonych przez Stowarzyszenie Opieki Paliatywnej Ziemi Zawierciańskiej Pola Nadziei oraz Hospicjum To Też Życie. Jest najbardziej oddaną i rzetelną wolontariuszką. Magdalena Szwarc, uczennica zespołu szkół imienia Oskara Langego, wolontariuszka 17. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Zawierciu, który odbył się 11 stycznia. Dzięki swojemu zaangażowaniu zebrała najwięcej do puszki, kwestując podczas imprezy. A oto laureaci. ISAM, Integracyjne Spotkania Artystyczne Niepełnosprawnych, Fundacja Podziel się z innymi imienia Henryki Rudzkiej przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Stanisław Żmuda. Przedstawicieli i laureatów zapraszam na scenę.